Cześć! Dziś zapraszam Was do obejrzenia przepięknego apartamentu zlokalizowanego na poznańskich Ratajach. Mieszkanie to wykończone zostało w stylu nowoczesnym. Dominują tutaj odcienie beżu, brązu, czerni oraz szarości. Mieszkanie to składa się z 4 pokoi, a mianowicie salonu z aneksem kuchennym, 3 sypialni, łazienki, pralni oraz korytarza. Znajdujemy się na 11 piętrze i jest stąd naprawdę fantastyczny widok na zielone tereny. W bliskiej odległości znajdziecie wszelkie punkty handlowo-usługowe, znajdziecie też przystanki tramwajowe oraz autobusowe, którymi pojedziecie w każdy zakątek tego miasta. A teraz chodźcie i zobaczcie to mieszkanie. Wchodząc do mieszkania, tuż za mną znajdziecie część sypialnianą, natomiast idąc w głąb, pralnię, łazienkę oraz część dzienną. Wow, ale tutaj jest przestrzeń! Zmieściło się tutaj wszystko, co jest Wam niezbędne do codziennego życia. Zastosowano tutaj praktyczne rozwiązania, takie jak wydzielenie funkcjonalnych stref oraz dużo miejsca do przechowywania, które już za chwileczkę Wam pokażę. Zacznijmy najpierw od aneksu kuchennego. Pojemne szafki, dużo blatu roboczego, aby przygotowywać potrawy oraz ta cudowna i dodatkowa wyspa kuchenna, która również pod spodem ma miejsce do przechowywania. Dobrym rozwiązaniem będzie także ukrycie lodówki lub zmywarki w zabudowie. Tuż obok znajdziecie ściankę RTV oraz te piękne, ozdobne lamele, które idealnie tutaj pasują. A jeżeli chodzi o ten kącik, to będzie to idealne miejsce, żeby sobie odpocząć. Pewnie zastanawialiście się, gdzie będziecie mogli wspólnie spożywać posiłki. A jest to właśnie w tym miejscu. Coś, co przykuło moją największą uwagę, to ta dekoracyjna tapeta znajdująca się tuż za mną oraz te ozdobne lampy, których będziecie mogli zmieniać kolor oświetlenia. Jestem pewna, że nie mogliście się już doczekać widoku z tego piętra, więc chodźmy i go zobaczmy. Loggia ta może Wam posłużyć jako kolejne pomieszczenie, na przykład w letnie wieczory. Łazienka jest bardzo designerska. Do wykończenia użyto tutaj dekoracyjnych płytek imitujących marmur, a jasne dodatki wpływają na delikatny charakter tego pomieszczenia. Nawiązując jeszcze do przechowywania, znajdziecie tutaj również dużo miejsca, aby pomieścić wszystkie swoje kosmetyki lub środki czystości. Pewnie zastanawiacie się, gdzie ustawicie swoją pralkę, a znajdzie się na nią miejsce właśnie tutaj. Z pewnością będziecie mogli tutaj również zmieścić suszarkę dzięki wnęce, która znajduje się w tym miejscu. To pomieszczenie idealnie nada się także na małą garderobę lub spiżarnię. Zanim przejdziemy do części sypialnianej, po drodze mijamy jedną szafę w zabudowie, a tam drugą. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które mają dużo rzeczy. W mieszkaniu znajdziecie 3 podobne metrażowo do siebie sypialnie. Tak wygląda pierwsza z nich.
Tak druga. I trzecia, która idealnie nada Wam się na sypialnię główną. I jak? Podoba Wam się? Chcecie je zobaczyć na żywo? To dzwońcie albo piszcie. Pamiętajcie także, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi ofertami. Do zobaczenia!